I usłyszeli głos dochodzący, jak gdyby sponad tej mgły ciemności. Nawróćcie się, nawróćcie i nie próbujcie więcej zabijać moich sług, których posłałem do was, aby głosili dobrą nowinę. I gdy usłyszeli ten głos, przekonali się, że nie był to głos grzmotu, ani głos ogłuszający, ale taki cichy, o wielkiej łagodności niczym szept, a mimo to docierał do każdego zakątka ich duszy. Dwie sprawy. Pierwsza jest taka, że w ostatnim odcinku serii W samotności powiedziałem, że zemsta jest kiepskim rozwiązaniem różnych problemów. Głos Boga to nie jest głos, który by cię wyniszczał, tylko to jest głos, który by cię przemieniał. I teraz chciałbym zrobić nawiązanie do ostatniej konferencji generalnej i wypowiedzi apostoła Patricka Kearona, który powiedział, że Bóg przemienia i życie polega na new beginnings i mam nowych początkach, tak? Pozwalajmy sobie na nowe początki. Jeżeli nam coś nie wychodzi, to pozwalajmy sobie na nowy początek i wsłuchajmy się w taki cichy głos sumienia, jak to robić. I też nie oczekujmy od Pana Boga, że On nas tak przemieni, przeistoczy, tak zrobi takie w naszym życiu i tak nas przeistoczy. Nie! Sami się będziemy przeistaczać, tak? Ale wsłuchani w głos, który się o nas troszczy. Tak? O każdego jednego i każdą jedną z nas. Także tak przeistaczając siebie, przemieniając siebie na coś lepszego, troszeczkę dajmy sobie spokój ze zwracaniem na inne osoby, dobrze? Naszą odpowiedzialnością jest nasze życie. I to wie i wierzący, i ateista, i jakbyśmy się tam nie nazywali, bo nie przezywali. I to tyle. Cześć, na razie i trzymajcie się.